No i oczywiście pojechałam jak to normalna baba. Gdzie? Do sklepu. <laughs> Zamiast do banku, zamiast to, co gdzieś było na kartce napisane, gdzie ja jestem. Nie będę firmować firmy, która nie wiem, jaką żywność sprzedaje. Ale idę, to zaraz sprawdzimy, nie? Ile jest tam pochowanych nowych produktów. Pod jedną nazwą już się będzie teraz chowało GMO, bo nasz pan Komorowski wspaniałomyślnie dla Amerykanów podpisał. I teraz uwaga, bo jak za GMO przyjdzie taka Monsanto, jak oni się nazywają?
Monsanto.
Monsanto, i oni zaczną sprzedawać swoje środki tutaj, bo będą 100% tańsze niż każde inne. Zresztą wykończą już polskich producentów, tak żeby byli panami tego rynku. Zobaczycie, że tak będzie. No to już jest, no co wam będę mówiła. Poczytajcie sobie o tej firmie. Ja was zanudzać nie będę, bo miałam mówić pozytywnie, a zawsze jak jestem tę chwilę w Polsce, to nie ma mowy, że mnie narzekała. No ja pindolę, no. Więc
Ale narzekanie zmieni coś?
<laughs> narzekanie nie, no zapytaj tych ludzi. Zapytam zaraz.
O.
Zapytam, czy pani narzeka. Po prostu się zapytam tej pani tutaj z koszykiem.
Czy jest szczęśliwa? Proste pytanie.
Najmocniej panią przepraszam. Bo się pytam w Ameryce, czy my mamy tutaj okazję do narzekania, czy jeżeli mamy, no nie wiem, bo normalnie ludzie właśnie przy sklepie to kupują raczej żywność, czyli mamy pieniądze, nie powinniśmy narzekać chyba, tak mi się wydaje.
Wie pani, jedni mają, drudzy nie mają, no to jest tak. Po prostu,
To sobie pożyczają, czy jak, czy jakoś sobie wspomagają się? No może powinniśmy mieć jakieś bary mleczne więcej z jakiejś stołówki, bo to jedzenie drogie takie jest straszne.
no pewnie, no pewnie.
Bo w Ameryce to za, przepraszam, ale naprawdę to wyżyć można za no 10 dolarów nawet, no.
Nie, no ja wiem, ale wie pani, no u nas takie, że tutaj jeszcze w Warszawie czy coś, ale pojedzie pani gdzieś na prowincję, to ludzie głodują, dzieci nie mają, mdleją z głodu.
Coś, ale oni mają przecież ogródki jakieś swoje przydomowe, to nie mogą tam marchewki hodować i ziemniaków, żeby te dzieci nakarmić. Jajka mają swoje.
Wie pani, ale coś teraz wyhodować, to też trzeba mieć pieniądze, bo ja mieszkam w Łomiankach i też teraz mam ogródek i sobie tam pomidory, różne rzeczy, ale to trzeba mieć pieniądze na to. Bo to przecież trzeba i przekopać, i spryskać, bo teraz jak pani popryska, to nie urośnie.
No i popilnować, no.
I to raz, że jest ciężka praca, no to jedno, to normalne, no ale człowiek jak chce jeść, to musi pracować, ale to wszystko jest drogie, te nasiona, te tam ziemię trzeba kupować.
Mhm. Ale wie pani dlaczego? Ale nie, jest drogie, bo wchodzi taka nowa firma z amerykańska, będzie wchodziła na rynek od momentu, kiedy Komorowski podpisał to rozporządzenie o GMO, taka znana w Ameryce. Ona musi wykończyć najpierw tych polskich producentów tych nawozów, po to, żeby wejść z taką dobrą cenę i podbić rynek za jednym zamachem.
Tak.
To taka ekspansja Zachodu niestety i to Unia Europejska. Powinniśmy dostać odszkodowanie za niszczenie z kolei nas.
No tak, ale mamy taki rząd, że on w ogóle nie negocjuje nic. Wszystko wyprzedaje, no i wie pani.
No też prawda.
No jest, ja uważam,
Nie da się nie narzekać z kolei, to prawda.
że jest źle, bo mamy taki rząd, no bo oni niczego nie negocjują. W Unii pojadą, wszystko podpiszą, wie pani.
Ale mi się wydaje, że to było 10 lat ponad temu podpisane, bo te ustawy, które miały wchodzić, to po kolei, tak 2012, 2015, tak, ta rozprzedaż ziemi, lasy udało nam się uratować dzięki bałaganowi własnemu. Nie, wie pani co zrobić? Urodziliśmy się tutaj, nie da rady, trzeba jakoś pokochać ten kraj, tak czy inaczej.
Trzeba, tak jest.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia. Dzień dobry. Ja sprawdzam tylko, czy wszyscy narzekają, czy jednak można jakoś przeżyć w Polsce, bo nie wiem, czy wracać do Stanów, czy...
Wracajcie do Stanów.
Ja akurat przyjechałem z Irlandii, <laughs> także ja jestem na
Znaczy,
Godzinę temu.
weekend.
ale nie no, kolega nawet jeszcze nie był, on w Anglii właśnie siedział, ale...
Wracajcie do Stanów od razu. To wracaj do Stanów.
No ale no to ale co chcą, żebyśmy wszyscy uciekli i co im zostanie?
Tak wszystko robią.
No i co im zostanie? No, dziadki, tak?
Ostatni zgon świata.
Ale to może... No, to...
Dziadkowie też wyjeżdżają.
Nic ująć, nic dodać.
A gdzie kolega uciekł?
Ale przed wyjazdem chciałam coś dobrego zrobić.
To zrób coś dobrego i szybko uciekaj.
Coś dobrego?
<laughs> Buziaczki, trzymajcie się.
Hej.
Hej.
And that your country has been depopulated by 2 million people since you joined the European Union. And the reason is obvious: it's money, isn't it?